Dzień dobry, nowe informacje ze serwera Sonarii. Jak co tydzień, nowa kreatura, nowy remodel, ale za to są nowe poprawki nad innymi kreaturami. Majuewe, czyli remodel, który wchodzi w ten piątek. Jak wynikło z ankiety na Discordzie, Majuewe będzie mieć wyraźniejszy motyw lian w kształcie serc. Nowa kreatura, czyli Dalitil. Inspirowany jest podlistnikiem białawym, gatunkiem nietoperza. I dołączy on do Sonarii wraz z drugim tygodniem wydarzenia wielkanocnego. Kreatury, o których wspominałem na początku, to Felicio i Jotunhel. Jak dobrze wiecie, były prace nad nowym modelem Felicio, choć nie zmienili konceptu, podobnie jak w przypadku Ardora. Prace nad nowym modelem Felicio są oficjalnie zakończone, a prace nad nowym modelem Jotunhela dopiero się zaczynają.